Do ataku! Do broni! Stań i broń się! Za mną! Aaaa! Nie będzie litości! Tak, poprowadzę was ku zwycięstwu! Tak, nadaję się do tej służby! Musimy się zatrzymać i odzyskać siły. Muszę odpocząć. Zmęczenie może okazać się zgubne w bitwie. Kontynuujmy! Przed nami bitwy, które trzeba wygrać! Nie mogę znieść tej bezczynności! Kapłana! Potrzebuję kapłana! Dostałem! No? Stoję w gotowości. Na twe rozkazy. Mój miecz jest do twojej dyspozycji. Rzeknij tylko słowo. Zwarty i gotowy. Tutaj jestem. Tak jest! Służba wzywa. Zrobi się. Dobrze. Już się robi. Zajmę się tym. Możesz na mnie liczyć. A! O! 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 Umrzeć na polu bitwy to zaszczyt. Twoja ofiara nie pójdzie na marne. Wycofujemy się! Odwrót!